Dzisiaj, moi drodzy, tak w trasie, bez może tak zwanej czołówki i napisów, ale chciałbym podzielić się z wami, jak zwykle, słowem w przygotowaniu do liturgii niedzielnej, tak abyśmy po prostu mogli tym słowem podzielić się jeszcze przed wyruszeniem na Eucharystię. Dzisiaj chciałbym podzielić się z wami refleksją na temat pierwszego czytania z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan: dziel swój chleb z głodnym, do domu wprowadź biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziej i nie odwracaj się od współziomków. Wtedy twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie twe zdrowie. Sprawiedliwość twoja poprzedzać cię będzie, chwała Pańska iść będzie za tobą. Wtedy zawołasz, a Pan odpowie. Wezwiesz pomocy, a On rzeknie: oto jestem. Jeśli u, u siebie usuniesz jarzmo, przestań grozić palcem i mówić przewrotnie. Jeśli podasz twój chleb zgłodniałemu i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas twe światło zabłyśnie w ciemnościach, a twoja ciemność stanie się południem. Wielu z nas oskarża się, ma takie myślenie, że co ja tam, nie? Co ja tam w kościele mogę zrobić? Jedynie to mogę złożyć przysłowiowe te dwa złote na tacę i to jest moje całe zaangażowanie, albo usiądę gdzieś, najwyżej na kolędzie coś powiem księdzu. Natomiast dzisiejsze słowo mówi nam szczególnie o tym, że to do nas, jako do ludzi wiary, należy sianie Bożego smaku. Yy, czy jesteś solą? Jezus w Ewangelii, ja nie, nie posłużyłem się akurat tekstem ewangelicznym, ale Jezus mówi, yy, wy jesteście solą ziemi i światłem świata. W Izajaszu natomiast mamy, yy, jakby to powiedzieć, też odzwierciedlenie tych samych myśli, które Jezus nam dzisiaj daje w Ewangelii, że twoja ciemność stanie się południem, jeżeli będziesz czynił dobro. Jeżeli będziesz y, pomnażał dobro, to dobro do ciebie też wróci, można by dopowiedzieć albo innymi słowy. Y, Jezus daje, Bóg daje nam w słowie dzisiaj szczególną obietnicę, że jeżeli będziesz uczynił, czynił uczynki miłosierdzia, to będziesz doświadczał Bożej obecności. My często mówimy, że Pan Bóg jest jakiś taki oddalony, zwłaszcza w trudnościach. To jest błąd, błędne myślenie, dlatego że a jakbyś się bardziej skupiał może nie na swoich trudnościach, ale na dobru, które możesz wykonać w tych różnych sprawach, które cię przygnębiają, i gdybyś był bardziej wdzięczny, to tym bardziej byś widział, że jednak Bóg ciebie nie opuszcza. On mówi, oto jestem. Tak mówi dzisiaj w słowie.
A więc czyńmy uczynki miłosierdzia. Myślę, że może o uczynkach miłosierdzia często słyszymy za, zazwyczaj w kontekście Wielkiego Postu. Do Wielkiego Postu w tym roku akurat jeszcze trochę czasu. Dlatego myślę, że wiele osób postanowiło sobie na ten rok, może złożyło jakieś postanowienia sobie w sobie jakieś noworoczne. Pomyśl, czy twoje uczynki miłosierdzia wykonywane w stosunku do innych, czy one rzeczywiście przypominają ci o Bożej obecności? Czy y, możesz powiedzieć, że w twoich uczynkach miłosierdzia objawia się Boża chwała, że oto jest Bóg? Spójrzmy na swoje intencje. Może kolejny raz przypominam tę myśl, żeby spojrzeć na czystość intencji. Było to w jednym z filmików już, ale tak mi się nasuwa, kiedy dzielę się z wami tą refleksją. I może cytat, nie będę dzisiaj po prostu wyświetlał tego cytatu na końcu, ale cytat, z którym chciałbym was dzisiaj zostawić, jest następujący. Wtedy zawołasz, a Pan odpowie. Wezwiesz pomocy, a On rzeknie, oto jestem. Dziel swój chleb, wprowadź biednych tułaczy, przyodziej ubogich, nie odwracaj się od współziomków. Gdy będziesz to czynić, będziesz odczuwał, będziesz doświadczał Bożej obecności i Bóg rzeknie do ciebie, oto jestem. Dobrego czasu, dobrej niedzieli, tyle na dzisiaj. Pozdrawiam was serdecznie z podróży. Jak widzicie, jestem w trasie. Jadę z Ostrołęki, z O S H, czyli Ostrołęckich Spotkań Charyzmatycznych. Tym razem siedemnaste spotkanie się odbyło i miałem łaskę i przywilej poprowadzenia modlitwy. Gdybyście chcieli się pomodlić jeszcze raz, to pewnie na Dobrych Mediach, na kanale Dobre Media będzie retransmisja z dzisiejszego dnia sobotniego i tam w południe była ta modlitwa, którą poprowadziłem. No i jadę dalej, głosić Chrystusa i uwielbiać Pana. Tyle. Pamiętajcie, Pan Jezus was bardzo mocno kocha, już was zbawił, posyła wam swego ducha. Dobrej niedzieli, owocnej liturgii niedzielnej i dobrego tygodnia. I ostatnia myśl. Przypominaj sobie może o Bożej obecności w tym zdaniu przez ten tydzień. Taka zachęta. Bóg mówi, oto jestem. Oto jestem. Powtarzaj sobie, oto jestem. Bóg mówi, oto jestem. Amen. Pa.